Bonjour, moi najdrożsi. W mojej najbliższej okolicy otwarto elegancką restaurację. Podobno jest perfekcyjna, aczkolwiek ja nie wierzę w opinie na mapach Google i sama postanowiłam to sprawdzić. Zapraszam. Jeszcze troszkę i będę gotowa do wyjścia. Restauracje mają swoje wymagania, a ja chcę, żeby mnie wpuścili. Okej, wsiadamy do samochodu i czas wyruszać. <gasps> Och mój Boże, ja kocham to miejsce! Cóż za klasa i szyk! No to zajmujemy miejsca, moi drodzy. Czy mogę prosić pani nakrycie głowy oraz torbę? Zaniosę je na specjalny stojak. Och, oui, of, oczywiście. Wow, jakie mają w tym menu wyszukane pozycje. <clears throat> Oui. Czy mogę zamu- y, wiedzieć, jaką chce pani zamówić przystawkę? Przystawkę? No dobra, jak to mówią, jak szaleć, no to porządnie. Poproszę czosnkową bagietkę macianą w czosnkowym sosie. A oto pańska przystawka. Czy mogę wiedzieć, jaką życzy sobie pani zupę? Och, za krem pomidorowy gotowa jestem oddać własne życie. Ach, jaka apetyczna ta pomidorówka. Dziękuję bardzo. A co życzy sobie pani na drugie danie? Na drugie? Oczywiście spaghetti carbonara. Mmm, ale pysznotki. A co na deser? Jeszcze deser muszę zmieścić. Mm, no dobra, poproszę blok czekoladowy. Wow, w życiu nie widziałam nic tak bardzo apetycznego. No dobrze, już więcej pani nie pytam, bo to już ostatnie danie. Och, bien, no to zabiorę się do pałaszowania i niech pani poczeka, za chwilkę zwrócę talerz. Nie, nie, ja po niego przyjdę, niech się pani nie męczy. I ja przyszłam po talerz, zjadła już pani? Naturalnie, jak widać, było bardzo pyszne wszystkie zresztą dania. Macie tu wspaniałą kuchnię. Och, bardzo dziękujemy, niezmiernie nam miło. Dobrze, może pani już tam podejść do kasy, to od razu pani zapłaci. Przepyszny posiłek. To ile płacę? Yy, niech pomyślę, to będzie sto trzydzieści dziewięć złotych. Że przepraszam, ile? Och. dwanaście minut później. O, gdzie ja jestem? Siostro?
Ocknęła się pani. Czy dobrze się pani czuje? Y, coraz lepiej, ale co się wydarzyło? No cóż, zemdlała pani po usłyszeniu rachunku. A cóż to był za rachunek? Dokładnie sto trzydzieści, sto trzydzieści dziewięć złotych w gotówce. No to nic dziwnego, żem zemdlała. Dobra, zapłacę tam, ile pan chcesz, i już się stąd zmywam do domu. To upokarzające dla damy. Zemdleć, chociaż to też trochę romantyczne. Y, jako że pani u nas zemdlała, to ma pani rabat minus dwadzieścia złotych. Merci, słaba pociecha, ale merci.